Witam serdecznie, kochani, spod znaku ryb w tym czytaniu kart Tarota, w którym dowiemy się, kto jest Wam przeznaczony wedle, według tego, co chcą powiedzieć karty. To może być jak najbardziej osoba, którą już znacie, z którą nawet jesteście już w związku od lat, więc moi drodzy, wtedy chyba tylko nic, tylko się cieszyć, tak? Ale zobaczymy potem także, jaka będzie Wasza dalsza przyszłość, jeżeli tą osobę dopiero musicie poznać, to wtedy może karty wspomną, jak do tego poznania dojdzie i jak to będzie się rozwijało. Moi kochani, zobaczmy najpierw, jakie będą takie cechy osobowe, ale widoczne, tak? Będą od razu widoczne na pierwszy rzut oka dla Was, więc to są też mogą być cechy wyglądu, cechy zachowania i no, może ubioru także. No, no, ubiór chyba <laughs> podlega pod wygląd, nie? Ale także zapytamy o to, jak ta osoba, jaka ta osoba będzie z charakteru, gdy już się poznacie, gdy już będziecie wiedzieć o niej więcej. Moi mili, nie zapomnijcie zostawić lajka, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a my patrzymy już, kto tutaj jest dla Was przeznaczony. I teraz tak. Ósemka mieczy wskazuje na kogoś, kto może nie jest najbardziej przebojowy. To nie jest ktoś, kto będzie od razu się rzucał w oczy, kto będzie od razu, wiecie, zagadywał wszystkich na lewo i prawo. Często ósemka mieczy to nawet jest taka karta introwertyka. Kogoś, kto właśnie jest oszczędny w słowach, przynajmniej na początku, może nie nawiązuje aż tak szybko takich bliższych relacji, ale wiecie, to wcale nie znaczy, że będzie na przykład ta osoba was unikała, czy coś takiego. Tu po prostu nie, nie powiedziałbym, żeby to był ktoś bardzo od razu taki, wiecie, fifa rafa rzucający się na, na roz, do rozmowy i w wir właśnie jakiejś interakcji. To pewnie będzie dopiero potrzebowało troszkę czasu, bo ewidentnie widzę potem dalej, jeżeli chodzi o tą osobę, jak ona się otworzy, już jak się otworzy przed Wami ryby, to będzie widać, że jest tu dużo energii, dużo chęci, dużo zapału, ale do tego dojdziemy. Zostańmy jeszcze chwilkę przy tych cechach takich zewnętrznych, tych, które widać od razu. No to chyba Was ucieszy dość mocno, bo mamy osobę, która jest ładna. Tak? Karta Słońca, no nie ukrywajmy, mówi o kimś, kto jest bardzo taki urodziwy, Może nie jakaś to jest, może nie jest to od razu jakaś taka piękność w stylu, wiecie, pierwszych stron gazet Hollywood i, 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 i modelingu. Szczególnie, że karta Słońca mówi o takiej, takiej urodzie, która często przebija się w konkretnych momentach, na przykład jak się uśmiecha ta osoba, najwyraźniej będzie to lubiła robić. Jest to taka naturalna też uroda, tak? Więc niekoniecznie taka wystylizowana. I mniej jest tej, tej stylizacji i jakichś takich zabiegów, wiecie, tam dopieszczania tych fryzurek i, i, i doklejania sobie czegokolwiek, tym bardziej idzie to w kierunku słońca. Słońca i mówi o tej urodzie takiej, we, takiej nie, nie chcę mówić wewnętrznej, ale tej naturalnej, tej, którą no, niekoniecznie od razu każdy widzi, ale no, wy będziecie ewidentnie widzieli i szczególnie jeżeli no, zwrócicie tutaj uwagę właśnie na tą osobę w takim momencie, kiedy jest zadowolona, kiedy jest szczęśliwa, to to będzie promieniało, promieniowało bardziej, promieniowało jeszcze, żebyście się nie prześwietlili, ale <laughs> będzie ogólnie no, widać to bardziej wtedy, nie? Ale mamy także trójkę buław i trójka buław mówi o osobie, która do swojego wyglądu, do tego zachowania podchodzi w taki dość pragmatyczny sposób, tak? To jest ktoś, kto <clears throat> nie nosi się może ubraniowo tak, żeby od razu przykuwać wzrok, zresztą to by wynikało właśnie z tego charakteru, że to nie jest osoba może od razu taka, która chce błyszczeć i tak dalej, ale jest to ktoś, kto dość konkretnie stąpa po ziemi i także to będzie widać w sposobie bycia, w sposobie właśnie także pewnie ubierania się, gdzie ta praktyczność będzie przebijała tę, wiecie, taką widowiskowość, tak? To będzie także osoba przy trójce buław, która pewnie będzie fizycznie sprawna, nie? Czyli będzie widać, że ćwiczy, załóżmy, albo pracuje fizycznie także, ale będzie to robiła bardziej dla siebie niż na pokaz, nie? Tutaj właśnie dużo widać, że to nie będzie robione na pokaz, to będzie bardziej robione, żeby czuć się dobrze i być sprawnym, tak? Moi drodzy, jeżeli chodzi o już te bardziej dogłębne cechy ryby, no to pierwsza rzecz, no ta, którą już trochę sygnalizowałem. Dużo energii, naprawdę dużo energii, zapału do działania. Mamy bardzo dużo buław. Jeszcze mamy rycerza mieczy, gdzie rycerz mieczy także mówi o energii, ale mówi o takiej energii, która często okej, może nie jest spożytkowywana na dobre, znaczy nie mówię, że od razu na złe, czy i że nie na dobre rzeczy, ale na takie od razu produktywne rzeczy, tak? O tych produktywnych, bardziej takich ukierunkowanych, tu mówią te buławy, ale ta energia widzę, że będzie także w tej osobie w trakcie robienia takich rzeczy, czyli ta energia będzie powodowała, że ta osoba będzie robiła takie rzeczy czasami może, wiecie, nie do końca praktyczne, tak? Czyli widać, że będzie ta energia ją czy jego roznosić, ale no jeżeli nie zostanie konkretnie ukierunkowana, to może być to takie kręcenie się w kółko, nie? Czasami. Widać, że będzie ciężko tej osobie czasami usiedzieć w miejscu, będzie się lubiła skupić na jakichś zadaniach, na jakichś działaniach. Raczej nie powiedziałbym o tym, że to jest ktoś, kto by wolny czas spędzał tylko leżąc plackiem na kanapie, bo nawet w momencie, kiedy będzie taki czas wolny, ale nie będzie konkretnie rzeczy do robienia, to może to powodować niepokój u tego kogoś, nie? Karta Rycerza Mieczy przekłada się jednak pozytywnie całkiem ryby na, na działanie. W momencie, kiedy faktycznie trzeba coś zrobić, kiedy w pracy załóżmy jest chaos, kiedy w pracy czy w jakichś innych okolicznościach wiele rzeczy zrzuca się naraz na głowę, to ta osoba będzie sobie z tym radziła, tak? To nie jest ktoś, kto pęka pod względem, pod naporem chaosu, to jest nawet osoba, która sobie radzi w takich właśnie sytuacjach dzięki temu, że tą energię ma i, i no, potrafi ją wtedy wykorzystać do radzenia sobie z całkiem takimi no, niesztampowymi sytuacjami. To nie jest ktoś, kogo byśmy zamknęli w jednym pomieszczeniu i ona by tylko, ta osoba siedziała i dłubała tam w zegarze jakimś, nie? Raczej nie ten typ charakteru, raczej ten, który robi kilka rzeczy naraz, tak? Może wyglądać to trochę chaotycznie, ale to ma jakieś uzasadnienie i sens. Tym bardziej, że tak jak mówiłem, w momencie, kiedy ta osoba ma konkretny cel, to robi to naprawdę, robi to naprawdę tak konkretnie, wkłada w to dużo energii. To jest ktoś, kto mu, jak się pojawia jakiś nowy pomysł, a tych nowych pomysłów widzę, że ta osoba będzie miała całkiem sporo i będzie też pozytywnie reagowała na nowe pomysły, na plany jakieś, takie, które się pojawiają, które może wy, ryby, będziecie sugerowali, to z entuzjazmem ta osoba będzie do tego podchodziła, takim dość dużym. Giermek Buław mówi w ogóle o takim pociągu do nowości, pociągu do rzeczy, które, których jeszcze nie próbowaliśmy, e, tak, testowanie jakichś smaków, pojechanie w jakieś dziwne miejsca, takie, które może nie są najbardziej e, takie, no wiecie, ustanowione jako turystyczne. Bardziej tu bym widział kogoś, kto chętnie by się przeszedł po jakichś bezdrożach Rumunii, niż kogoś, kto by pojechał na wycieczkę taką, na taką wycieczkę, która by była, wiecie, od punktu A do punktu B, wszystko ustawione gdzieś tam, nie wiem, w Rzymie od razu. Nie jest powiedziane, że, nie jest powiedziane, że tam do tego Rzymu też by nie chciała pojechać, ale no widać, że lubi ta osoba też nowinki i rzeczy niesztampowe. O! I moi drodzy, tak jak mówiłem, ona będzie reagowała bardzo pozytywnie na tego typu pomysły, nowe, nowe jakieś sugestie i ja często, no, znam nawet takie osoby, podejrzewam, że wy też znacie, gdzie pojawia się jakiś nowy pomysł i to nie jest tak, że to tylko idzie w eter i wszyscy mówią tak, fajnie, fajnie, to ta osoba od razu wstaje i mówi, no to chodźmy, zróbmy to, tak? Pojawia się z rana koncepcja, żeby pojechać sobie <clears throat> odwiedzić jakąś miejscowość nawet sto kilometrów od nas, a ona mówi, no dobra, no to co, mamy wolne popołudnie, wsiadamy w samochód i jedziemy, nie? Czyli wiecie, od razu, od razu gotowa do działania, od razu gotowa do zrobienia tych rzeczy, szczególnie jeżeli faktycznie są interesujące i, i ym, takie takie no, fascynujące dla niej, tak? Ósemka buław wskazuje właśnie też na to, na taką prostość i prostość w obsłudze, <laughs> bym powiedział, tak? Że w momencie to, to nie, ta osoba nie narzeka, ona robi rzeczy. Jeżeli wy chcecie, żeby coś się wydarzyło, to ona nie będzie stawała, nie będzie tego kontestowała, będzie chętnie brała w tym także udział. Ósemka buław ponownie mówi o energii, o, o, o tym, że faktycznie szybko, lepiej, lepiej szybko niż wolno, tak? To, to zauważyłem ostatnio, że jest takie rozgraniczenie między osobami, że niektórzy, niektóre lubią powoli, wiecie, pokontemplować, pomyśleć, zanim coś zrobią i tak dalej. Tutaj jest raczej wskoczenie do działania i robienie tych rzeczy od razu, niż właśnie najpierw zastanowienie się, co może też rodzić pewne, możecie już się domyślić, kochani, pewne może rodzić takie sytuacje, gdzie ktoś coś zrobi bez pomyślenia, nie? Trochę w przód, troszkę bardziej jest gotowy do, do najpierw zadziałania, a potem pomyślenia, czy to, to działanie było dobre, czy nie. No to wiecie, wszystko ma dwie strony tego przysłowiowego medalu. Ale, moi drodzy, przy tym wszystkim jest teraz bardziej taka cecha, która dla niektórych może wydawać się właśnie niepasująca do takiej osoby, ale wydaje mi się, że tak nie jest, bo to będzie osoba, która będzie pod względem mentalnym bardzo ułożona, tak? Ona emocjonalnie, mentalnie, tak? Psychicznie będzie bardzo taka uziemiona. Nie będzie łatwo tego kogoś wybić z równowagi.
To jest ktoś, kto jest świadomy swoich myśli, świadomy swoich przekonań, także do tego dojdziemy, i świadomy swoich emocji i jest mu czy jej z tym dobrze, tak? Czyli raczej nie będzie tutaj niespodziewanych rozterek, czy zmartwień, czy wymyślania jakichś problemów, których nie ma. Szóstka mieczy mówi o kimś, kto ma taką jasność i płynność tego umysłu, gdzie tam jest spokój, nie? Wyobraźcie sobie taką spokojną taflę wody, gdzie, wiecie, nic nie buzuje samo z siebie, nie? Tutaj faktycznie jest zachowanie tego, wiecie, spokoju, wychillowania mentalnego i to by mi się wydawało, wpasowuje się całkiem w taką osobę, która po prostu wie, co chce, wie, że są fajne nowe rzeczy, nie stwarza problemów, tak jak było powiedziane w robieniu czegokolwiek, tak? Nawet rzeczy, które może jej tam jakoś super nie interesują, nie fascynują, ale na przykład chce, chcecie wy to robić, tak? Będziecie wy to chcieli robić, to tutaj chętnie ta osoba będzie chciała wam w tym pomóc i nie będzie jej to przeszkadzało. Nie będzie jej przeszkadzała także praca, właśnie jakieś zaangażowanie. To są rzeczy, które najwyraźniej ten ktoś będzie miał już poukładane w głowie i ciężko będzie tutaj no, go, zest- go czy ją zestresować jakoś specjalnie, nie? Tym bardziej, że najwyraźniej w takim stresie i w tej, tym chaosie ta osoba nawet by się odnajdywała. Mamy arcykapłana i on tutaj wpisuje się bardzo ładnie w tą szóstkę mieczy, gdyż wydaje się, że ten ktoś będzie miał bardzo już konkretnie określony ten moralny kompas, te moralne swoje zasady i te życiowe takie zasady, które, którymi się kieruje, nie? Więc arcykapłan mówi o kimś, kto jest honorowy często, kto może być religijny, ale to niekoniecznie od razu oznacza to, ale arcykapłan może na osobę religijną wskazywać, z tym, że trzymającą się zasad faktycznie tej religii, no bo mamy wielu świętoszków, którzy tak naprawdę mówią jedno, a robią drugie. Nie, tutaj faktycznie, jeżeli ten ktoś będzie religijny, to będzie się trzymał tych zasad konkretnie, nie? Ale bardziej ten arcykapłan mówi o tym wewnętrznym kompasie, tym moralnym takim zdecydowaniu, że wie, co jest złe, co jest dobre i właśnie chce robić te rzeczy dobre, a tych złych nie. To nie jest ktoś, kto specjalnie by jakoś tam kombinował, wiecie, jakoś robił machlojki, nie płacił podatków i tak dalej. Nie, to zupełnie nie tego typu osoba, gdyż nie dlatego, że będzie się bała, nie wiem, konsekwencji, ale dlatego, że wie, że to nie jest odpowiednie. Tak? Rzeczy, które nie są odpowiednie, no to tej osobie nie są po drodze.
Moi drodzy, zobaczmy teraz, jak tutaj karty przedstawiają tą waszą przyszłość. Zobaczymy tu to przez pryzmat tego, jakbyście już tą osobę znali, a także przez pryzmat tego, jakbyście mieli dopiero się poznawać. I teraz tak. Moi drodzy, widzę, że to poznawanie się, w tym od tego może zaczniemy, poznawanie się może być takie troszkę nie do końca, no nie będzie do końca od razu to tak, wiecie, z biegu, nie? Mamy trójkę pucharów, mamy już ósemkę mieczy i tu widzę, że okej, prawdopodobnie jeżeli chodzi do poznania, to w takich warunkach społecznych, jakieś imprezy, kontaktu z innymi osobami, gdzie tych osób jest więcej, tego typu bym widział miejsce tego poznania, a ósemka mieczy nie mówi, czyli mówi, że nie od razu będzie to, wiecie, ten moment, że jak się poznacie, to już spojrzycie sobie w oczy i będzie wszystko jasne. Nie, widzę, że to będzie troszkę trwało, to będzie troszkę się rozwijało, będzie troszkę tej niepewności, nawet może na początku już waszego spotykania, gdzie będziecie widzieli, że macie się ku sobie, to nie będzie, nie będzie to aż tak oczywiste, nie? To nie będzie może od razu tego poczucia, że faktycznie ten ktoś jest nam w stu procentach już przeznaczony. Tak? No, niekoniecznie od razu takie poczucie będzie dawało się znać, ale po tym okresie tego właśnie takiego niepewno-, tej niepewności widzę, że już jak załapiecie bakcyla, to karty mówią o naprawdę super rzeczach. O tym, że, no, no co ja to mam wam dużo mówić, jest karta gwiazdy, dziesiątki pucharów, e, czyli, e, czyli ogólnie karty szczęścia. Tak? Karta dziesiątki pucharów mówi o szczęściu po prostu, czyli będziecie w szczęśliwej relacji e, bardzo. E, Do tego mamy kartę gwiazdy, która będzie wam dawała takie poczucie jasności i pewności, że dalsza przyszłość z tą osobą będzie równie szczęśliwa jak teraz, czy jak na początku, więc będziecie pewni już w momencie, kiedy ta pierwsza niepewność minie, tak? Będziecie już pewni tego, że, no, że będzie, no, że to jest coś, co będzie się rozwijało i będzie naprawdę czymś dla was, ryby, super. Mamy szóstkę denarów. Szóstka denarów wskazuje na dobrobyt, tak, na to, że pod względem praktycznie no, z tych kwestii materialnych szczególnie to nie powinno wam niczego brakować, więc w tym aspekcie najwyraźniej nie będzie to jakaś wielka przeszkoda stojąca na waszej drodze, ten aspekt materialny. Jeżeli, kochani, już na przykład znacie tego kogoś, jesteście, no ja mówię centralnie o waszym mężu czy o waszej żonie w tym wypadku, To ta ósemka mieczy będzie wskazywała na to, że będzie taki czas, kiedy będzie troszkę trudniej. Ale nie trudniej między wami, bo między wami będziecie, wy będziecie się dogadywali całkiem dobrze, nie? Będzie trudniej, bo może być taki trudniejszy czas, może pod względem właśnie pracy, może pod względem może pod względem, nie wiem, jakichś tam obowiązków i tak dalej, ale ten okres minie i to minie właśnie z takim przytupem, gdzie wydarzy się coś pozytywnego, coś, że w bardzo krótkim momencie, tak? W bardzo takim jednym konkretnym momencie ryby z tego okresu trudniejszego przerodzi się to w coś dobrego, tak? Takie przejście z jednego stanu w drugi. Nie wiem, na takim prostym przykładzie bym powiedział, że może był, będzie problem z, z pracą, tak? Może waszego partnera, tej, tej tu osoby czy partnerki, e, i, albo u was w życiu i wtedy dostajecie pracę i już wtedy wszystko idzie z górki, nie? Czyli będzie taki moment, w którym już od razu będzie widać, że potem przyszłość będzie zdecydowanie lepsza, już osiągnęliśmy to, co potrzebowaliśmy, co nam blokowało to poczucie pewności i tego poczucia pełnego szczęścia. I potem już wtedy faktycznie wszystko będzie zmierzało w dobrą stronę. Trójka pucharów jeszcze też mówi o tym, że będzie dużo takich momentów lekkich, często w kontakcie z innymi osobami, czyli może wy jako para będziecie także często widywali się z jakimiś ciekawymi, fajnymi ludźmi, znajomymi, przyjaciółmi, że ten aspekt społeczny, wiecie, będzie całkiem rozbudowany, nie będziecie tylko zamknięci w swojej własnej pustelni gdzieś tam, gdzieś tam, wiecie, w Bieszczadach czy coś takiego. Trójka pucharów także mówi, że na przykład ta osoba będzie lubiana przez waszych znajomych. O, też ważna, sądzę, że informacja. Moje drogie ryby, rozkład dla Was na tą przeznaczoną Wam osobę. Nie zapomnijcie zostawić lajka, jeżeli Was zaciekawił i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!